Dzień dobry, witajcie w środę jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Mam wrażenie, że zaczęłam prowadzić coś w rodzaju pamiętnika z tych wydarzeń, więc poprowadzę to tak dalej. Na samym początku pokażę Wam to, co nagrałam w poniedziałek, we wtorek, a potem przejdziemy do dnia dzisiejszego. Zapraszam. Jak mówiłam, dzisiaj jest już środa. Sytuacja potrafi się w ciągu dni dwóch bardzo drastycznie zmienić. Po pierwsze, mamy prawie tysiąc dwieście zachorowań w Niemczech. Mamy zachorowania już we Frankfurcie. Wczoraj byłam w przychodni lekarskiej odebrać, wczoraj, tak, wczoraj, yy, lekarstwa na tarczycę. Być może się po, po, powtarzam ty, w tym, co mówiłam w poniedziałek, we wtorek. Siedzi sporo osób w maskach, kaszlą mocno, ale na drzwiach przychodni jest napisane: jeśli masz gorączkę i objawy podobne do grypy, to proszę nie wchodzić do tej poradni lekarskiej, proszę się skontaktować albo z Uniklinik, z jakimś szpitalem, albo zadzwonić pod numer sto szesnaście sto siedemnaście. Dlaczego jest tak napisane? Ponieważ praktyka lekarska nie ma zbyt wielu środków dezynfekujących oraz masek dla siebie i swoich pracowników. To po pierwsze. Po drugie, na aptekach wisi kartka, nie ma środków dezynfekujących, nie ma maseczek, więc już jest za późno, już jest za późno. Dwa tygodnie temu, kiedy mówiłam, ludzie, ludzie, ludzie kupcie, zróbcie, zaopatrzcie się, już nie ma, bo już jest wykupione oczywiście, każdy chce mieć i to jest normalne, więc już nie ma, więc kto pierwszy, ten lepszy. Tak jest zawsze, tak jest w życiu. Kto pierwszy, ten lepszy. Kto się ociąga i kto, kto nie chce, trudno, jego sprawa, ale proszę się nie wyśmiewać, proszę nie krytykować, bo wiele ludzi, zwłaszcza tych takich śmiejków, nie macie zielonego pojęcia, ale przekonacie się, bo do każdego z nas to niestety dojdzie. Po trzecie, moje dziecko jest chore. Było wczoraj wieczorem u lekarza. Mój lekarz miał zamknięte, więc on był u tego lekarza, obok jest druga praktyka lekarska. Jest bardzo przeziębiony, jest bardzo chory, ale nie ma gorączki, nie ma gorączki, więc dlatego lekarz go przyjął, zbadał, powiedział, że nie ma pewności, czy to jest wirus, czy to jest, czy to jest bakteria, dlatego dzisiaj idzie na badanie krwi i jutro będziemy wiedzieli, co to jest, czy bakteria, czy wirus, bo nie chcemy niepotrzebnie dawać mu z góry już antybiotyku, bo to tylko osłabi jego system immunologiczny, który i tak już jest nienormalny przez tą, przez tą po prostu chorobę, którą on posiada. Podejrzewam, że jest to zwykłe przeziębienie, ja go po prostu przeziębiłam, słuchajcie, otworzyłam mu, wietrzyłam mu pokój i no i tak jest, no.
I się przeziębił mocno, ale to jest takie dziwne zapalenie. On bardzo dawno nie miał takiego zapalenia. Kilka lat, bo on teraz bardzo rzadko choruje, mimo że ma osłabiony, y, osłabiony ten system immunologiczny, to on wyjątkowo rzadko, <clears throat> rzadko choruje. Zobaczymy. Jadę dzisiaj do przedszkola, jak mówiłam, jest środa, do mojej pracy. Dzisiaj już nie ma dzieci u nas w przedszkolu. Nie znaczy to, że jest jakieś zachorowanie. Dziś i jutro nie przychodzą dzieci. U, u mnie jest dwadzieścia dzieci. Tam, gdzie ja pracuję. Dzieci już nie przychodzą, dlatego że nie ma pracowników. <clears throat> Chorują opiekunowie. Jest tak mało, że te dzieci zostaną w głównym budynku, bo mamy dwa budynki. Zostaną w głównym budynku i nie przyjdą przez dwa dni, a w piątek jest takie coś jak Mm, taki dzień dla opiekunów, to jest tak, są takie szkolenia, więc w piątek tak sowieso jest odwołany, jest od, <clears throat> odwołane przedszkole. <clears throat> Więc ja mam właściwie takie dwa wolniejsze dni, ale muszę swoją pracę wykonać, już mi się nie chce iść. Podejrzewam, że w przyszłym tygodniu zaczną zamykać przedszkole, bo będzie coraz więcej zachorowań. Czy to jest zwykła grypa, czy to jest koronawirus, to już nie ma w tej chwili żadnego znaczenia. W każdym razie, jeżeli macie objawy grypopodobne i macie gorączkę, to nie macie po co iść do, do praktyki lekarskiej, od razu do szpitala albo orientować się, dzwonić, <clears throat> gdzie można pójść, <clears throat> przepraszam, i zrobić test na, test na koronę. Z tego co wiem, oglądałam teraz wiadomości z Frankfurtu, takie typowe fra-, fra-, frankfurckie. Rundfunk. <clears throat> Właśnie pod numerem sto szesnaście sto siedemnaście trzeba się zgłosić, żeby zrobić test na koronawirusa. Bardzo jestem wdzięczna mojemu lekarzowi, temu lekarzowi, u którego był mój syn, że go przyjął, bo inaczej spędzilibyśmy wczoraj jakieś cztery czy pięć godzin w Uniklinik, w tej, uni-, w tej klinice uniwersyteckiej, czekając po prostu na test, żeby go ktoś przyjął, a on się rzeczywiście źle czuje, nawet się położył w końcu, słuchajcie, po czterech dniach, bo w piątek go przeziębiłam, nie? Piątek, w sobotę pracował, niedziela, poniedziałek, wtorek w końcu się położył do łóżka, bo on też zgrywa bohatera, bo on będzie robił rzeczy, leży w łóżku i czuje po sześciu dniach, że jest chory. Ja uważam, że to jest takie ogólne, mocne przeziębienie, że to jest chyba raczej wirus jakiś. <clears throat> Wirusówka, no mógł też przecież pod-, podłapać, pracuje między ludźmi, mógł podłapać. W każdym razie leży, w każdym razie, w każdym razie leży, w końcu się cieszę, bo już prowadzę z nim boje, bo wiadomo, jak to się ma dwadzieścia jeden lat, to się zgrywa dorosłego i mamę ma się, że tak powiem, <clears throat> w dużym poważaniu. Zresztą mężczyźni tak mają. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Gdyby się okazało jutro, że mamy koronawirusa, no to idę do, w kwarantannę. Ale to powiem Wam, będę Was, będę Was, y, informować. Co do operacji, zobaczymy, jeszcze nie wiem, czekam, jak już mówiłam. I No nie wiem, przesunąć czy nie przesunąć, będę jeszcze z tą panią doktor rozmawiać. Dobrze, kochani, bo ten film będzie za długi, ja się z wami żegnam, będę się odzywać, postaram się na bieżąco mówić co i jak. Ech, dzisiaj mam jednego klienta po pracy i idę zrobić znowu zakupy, bo już wiele rzeczy wyjedliśmy. Zakupy są, ale są oczywiście pustki, takie okazjonalne pustki, najwięcej, jak mówiłam, papier toaletowy. Ludzie zmądrzeli, ludzie zmądrzeli. Wszyscy się śmiali, nie, nie potrzeba, a teraz każdy chodzi, biega, biega i robi, bo nie ma papieru toaletowego. <laughs> Jeszcze dowożą i nie ma. I jest problem ze środkami dezynfekującymi, ponieważ nawet w szpitalu ukradną, słuchajcie, w szpitalu był napad, ukradli w szpitalu paletę środków dezynfekujących. Musicie sobie wyobrazić, ale o tym powiem Wam w innym filmie i do zobaczenia.
A ja tymczasem jestem w domu i postanowiłam pokazać Wam maseczki. To jest maseczka z filtrem, ale tylko jednostronnym, czyli, momencik, czyli kiedy wydycham powietrze, to tu się otwiera, natomiast kiedy wdycham, wciągam powietrze, to się zamyka. Więc jeśli będę chora, będę wydychać wirusa. Nie wciągnę go, ale będę go wydycha-, wydychać. Także to są te maseczki, no już o wiele lepsze niż, niż ta, którą pokazałam Wam w, chyba w poniedziałkowym filmie. To jest numer taki, jakby to powiedzieć, fabryczny. F F P dwa. F F P dwa. Te maseczki, które są bardzo dobre, mają podwó-, podwójny filtr, mają tutaj numer trzy. F F P trzy. Wybaczcie, właśnie dostałam wiadomość od mojego męża. Poprosiłam go, żeby kupił imbir. Jak się nazywa imbir? Czosnek dzisiaj kupiłam. Imbir, no imbir, <laughs> ingwer, bo mylę te dwa słowa. I powiedział, że nie ma, wykupione. Chciałam też dzisiaj kupić w imbir w Rewe, ale niestety nie mieli, więc to będzie teraz towar taki, którego się już nie dostanie. Kupiłam czosnek, mam sporo miodu i leczymy się, bo chciałam Wam powiedzieć, że moje dziecko dostało jednak gorączki. Także do zobaczenia w czwartkowym vlogu.